Gość Radia Gdańsk.
Gościem Radia Gdańsk jest Piotr Borawski, wiceprezydent Gdańska, a rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, mnóstwo tematów. Zaczniemy jednak od komunikacji. Wypadek, wykolejenie tramwaju, jak rozumiem, pętla Strzyża, okolice. Jakie informacje pan ma na bieżąco?
Na pętli Strzyża wykoleił się tramwaj. W związku z tym uruchomiliśmy komunikację zastępczą. Tramwaje jeżdżą tylko właśnie do pętli Strzyża. Na odcinku do Oliwy mamy komunikację zastępczą. Szczęśliwie jest to tuż w pobliżu, wiadomo, pętli zajezdni Strzyża, więc jestem przekonany, że służby zaraz się uporają z tym problemem. Pragnę przeprosić wszystkich pasażerów, których to spotkało.
Tak ten poranek, rozumiem, będzie wyglądał. Trudno, znaczy można ocenić, jak długo ta komunikacja zastępcza?
Myślę, że kilkanaście minut i będzie po sprawie, po prostu kwestia taka, żeby naprowadzić z powrotem tramwaj na tory.
Nie jest to, rozumiem, więc zdarzenie jakieś bardzo trudne. Nie ma tam osób też poszkodowanych, przynajmniej takich informacji nie ma.
Takich informacji nie posiadam.
I to jest najważniejsze. Jeszcze wrócimy do tematów tramwajów i zajezdni, ale to za chwilę.
Dobrze.
Lechia Gdańsk, od tego zacznijmy, bo to też informacja z wczoraj. Komisja do spraw licencji klubowych PZPN rozpatrzyła wnioski o przyznanie licencji na grę w najwyższej klasie rozgrywek, w Ekstraklasie, a także pod szyldem UEFA. No i wszystkie kluby z Polski oprócz Lechii Gdańsk to pozwolenie otrzymały. No to słaba wiadomość dla Gdańska.
Smuci ta wiadomość niewątpliwie. Drużyna świetnie walczy sportowo na boisku, żeby się utrzymać. Mamy rzeczywiście nie pierwszy raz informację o tym, że jest kłopot z licencją, kłopot finansowy czy organizacyjny. I tutaj rzeczywiście władze Lechii mają sporo do poprawy. Natomiast pierwszy raz jest to sygnał taki, że on dotyczy jak gdyby takiej perspektywy na przyszłość. Nie jest to jakaś kwestia związana z zaległościami finansowymi.
Tak, gdyby tak wejść, przepraszam, dokładnie na to spojrzeć, ja tutaj sobie zapisałem, to są kryterium F5 podręcznika licencyjnego, które dotyczy prognozy finansowej na kolejny sezon rozgrywkowy. No więc,
Tak, czyli oznacza to, że po prostu te zobowiązania, które były, prawdopodobnie zostały spłacone po to, żeby złożyć wniosek licencyjny, ale są wątpliwości do tego, jaka będzie przyszłość Lechii. Ja mogę zapewnić ze strony miasta. Miasto w pierwszej lidze wsparło kwotą 7 milionów, w Ekstraklasie 10 milionów. Dalej chcemy drużynę wspierać. Liczę na to, że również właściciele, sponsorzy będą wspierać klub po to, żeby rzeczywiście te środki finansowe były zapewnione na kolejny sezon.
a z właścicielami, z zarządem klubu już pan rozmawiał po tej decyzji wczorajszej?
Po tej decyzji jeszcze nie miałem okazji. Mamy dialog taki codzienny na poziomie zarządzania stadionem, natomiast od czasu do czasu dochodzi również do spotkań z władzami klubu po to, żeby rozmawiać o sprawach bieżących czy o przyszłości.
Jak rozumiem, tam jest kilka dni na złożenie odwołania. No zapewne Lechia Gdańsk będzie zabiegać o to, żeby w Ekstraklasie się znaleźć?
Czytałem wczoraj oświadczenie, że składa takie odwołanie z nowymi dokumentami.
Tak.
Liczę na to, że wszystko dobrze się skończy.
I tam też w tych nowych dokumentach jakieś takie, powiedzmy, zapewnienia czy gwarancje finansowe ze strony miasta dotyczące dalszego wsparcia będą?
My już sami z siebie wysłaliśmy takie pismo. Jeżeli to jest jakąkolwiek przeszkodą, to pragnę zapewnić to, bo już wiadomo to od uchwalenia budżetu w grudniu ubiegłego roku, że jeżeli będzie to ekstraklasa, to około 10 milionów jest przewidziane. Jeżeli będzie to niższa klasa rozgrywkowa, wiadomo, że i będzie to niższa kwota, ale natomiast miasto zawsze jest poważnym partnerem dla drużyny Lechii Gdańsk.
Ale te 10 milionów, rozumiem, to jest ten górny pułap, ta kwota raczej negocjacjom nie będzie podlegać. No bo zawsze można nowelizować, prawda, budżet chociaż.
Jak spojrzymy na wsparcie innych miast, myślę, że to jest i górna kwota, jeżeli myślimy również o całej Polsce i wsparciu innych klubów.
Panie prezydencie, zanim jeszcze do komunikacji i zajezdni, i tramwajów, i pętli. Ostatni tydzień to są też ćwiczenia obronne pod kryptonimem Motława 25. One się w Gdańsku odbywały. Pan jest odpowiedzialny m.in. za bezpieczeństwo w Gdańsku. Jakieś wnioski z tych ćwiczeń takie konkretne są?
Jeżeli chodzi o sygnały od mieszkańców, to mamy sygnałów kilka z takich bardziej oddalonych dzielnic. Rzeczywiście te syreny alarmowe były mniej słyszalne. W Gdańsku mamy 90 syren alarmowych, więc to jest pierwsza sprawa do analizy, jak pokryć zasięgiem to nasze miasto, czy trzeba dostawić kolejnych syren, czy przeanalizować jeszcze, czy wszystkie rzeczywiście zadziałały. To jest pierwsza kwestia.
A gdzie są takie białe plamy?
No na pewno te sygnały, które mamy najbardziej, no to są z południowych dzielnic Gdańska, że tam było najsłabiej słyszalne, więc to jak gdyby w pierwszym rzędzie analizujemy.
A to istotne, bo tam jednak jest bardzo duża gęstość mieszkańców, tak? Gęstość zaludnienia w tych dzielnicach jest bardzo duża.
To prawda, dlatego tak jak powiedziałem, jest to pierwszy punkt i takie sygnały mieszkańców sprawdzamy.
Ja przyznam, że też mieszkam w południowych dzielnicach i również nie słyszałem sygnału w dniu tych ćwiczeń 24 kwietnia.
Dobrze, również dziękuję za ten sygnał. Tak jak powiedziałem, po to właśnie są ćwiczenia, żeby wszystko posprawdzać, żeby sprawdzić koordynację służb, sprawdzić, jak one zadziałały, jak między sobą się wymieniają informacjami, ale również kwestia infrastruktury, czasu dojazdu jak najbardziej. To wszystko jest przedmiotem wniosków. Natomiast ćwiczenia oprócz tego, że miały charakter ratunkowy, no bo tam był taki scenariusz, że była powódź, miały też oczywiście charakter terrorystyczny.
Był symulowany atak terrorystyczny i zagrożenie powodziowe w scenariuszu tych ćwiczeń, tak.
Tak, więc na pewno też wyciągniemy wnioski dotyczące tego, w jaki sposób służby działają. Natomiast też przez pryzmat tego, czego dotyczyły, to pozwólcie Państwo, że ono będzie raczej taką wiedzą bardziej poufną do tego, w jaki sposób mamy my działać jako zarządzający, wszystkie służby państwa, miasta, żeby po prostu lepiej być przygotowanym na tego typu zdarzenia.
Rozumiem, że nie wszystko można, że nie o wszystkim można otwarcie powiedzieć, ale jeszcze do tych syren wracając, ile czasu sobie dajecie na nadrobienie tej zaległości? No bo jednak umówmy się, no to jest taka podstawa podstaw. Jeżeli byłoby jakiekolwiek zagrożenie, to mieszkańcy muszą mieć możliwość otrzymania sygnału alarmowego, konkretnego, jasnego, czytelnego, słyszalnego w różnych miejscach.
W tej chwili, dzięki nowej ustawie, której przyjął rząd w tej kadencji, są zapewnione duże środki finansowe na poprawę różnego rodzaju obrony cywilnej i miejsc schronienia, i kwestii właśnie syren, czy innego sprzętu, który potrzebują służby. My składamy wnioski o to, żeby dostać takie pieniądze. Jeżeli będzie potrzebne również dosprzętowienie, jeżeli chodzi o nowe syreny, taki wniosek zostanie złożony. W ciągu najbliższych miesięcy takie syreny zostaną dokupione i zamontowane.
Dobrze, zostawmy ten temat, skupmy się na tej komunikacji miejskiej.
Bardzo proszę.
Jak szybko zjedzie autobus z Osowy do Oliwy, kiedy już zostanie wybudowany buspas, na który projekt zostało ogłoszone postępowanie?
Szacujemy, że na tej trasie od Osowy do Oliwy pasażerowie każdego dnia zyskają około 16 minut. W drugą stronę szacujemy w jedną stronę, w drugą stronę około 11 minut, więc to jest prawie pół godziny w ciągu dnia, no prawie 2,5 godziny w tygodniu, więc myślę, że to jest, no każdy z nas może pomyśleć, co przez te 2,5 godziny dodatkowo zamiast tkwić w korku może zrobić, spędzić czas z rodziną, czy pójść na przykład na trening albo na spacer.
W jedną stronę, rozumiem, tak.
To myślę, że dobra informacja. Po prostu chcemy usprawniać komunikację publiczną, bo po to, żebyśmy mogli ją wybierać jako alternatywę dla samochodu indywidualnego, ona musi być prawdziwą alternatywą. Nie tylko wiele kursów, nie tylko infrastruktura, nie tylko nowy tabor, ale też prędkość przejazdu ma duże znaczenie.
Albo możliwość przejazdu w ogóle, prawda?
Albo możliwość przejazdu w ogóle.
A jak szybko ten buspas zostanie zrealizowany? Tam są, rozumiem, badacie dwa warianty, tak? No trudno w tym momencie rozstrzygać, no bo po to jest postępowanie też, żeby wybrać ten bardziej optymalny, czy tańszy w budowie?
Po to są prace projektowe, żeby stwierdzić, czy ten wariant, w którym będzie cały przebieg do budowania dwóch pasów, czy tylko na jakimś odcinku jest lepszy. Wiadomo, że tam są kwestie społeczne. Bardzo istotną sprawą są na pewno też kwestie środowiskowe, no bo mówimy o lasach Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego, więc ja mam świadomość tego, że gdy budujemy różnego rodzaju w mieście, nie wszystkie decyzje zależą od nas, mogą być również oprotestowane. My mamy determinację, żeby jak najszybciej, jeszcze najlepiej w tej kadencji ten buspas został zbudowany, zaprojektowany, a następnie zbudowany. Natomiast ze względu na to, że są wiele różnych aspektów właśnie środowiskowych czy społecznych, nie mogę powiedzieć, jaka będzie to deklaracja daty nie padnie, natomiast pada deklaracja taka, że jesteśmy zdeterminowani, żeby jak najszybciej to powstało.
Deklaracja nie padnie żadna, rozumiem. Mhm. To wracając do Gdańska Południe, nowa zajezdnia tramwajowa na Ujeścisku ma powstać. Ona będzie takim remedium na komunikacyjne problemy południa?
Znaczy nowa zajezdnia tramwajowa jest koniecznością. Mamy w tej chwili 140 tramwajów. Jeżeli chcemy rozwijać komunikację tramwajową, a chcemy w Gdańsku, to po prostu dla nowych tramwajów nie ma już miejsca w obecnych zajezdniach na Strzyży czy w Nowym Porcie. W związku z tym musimy zbudować nową, a wybraliśmy południe właśnie ze względu na to, że tam jest bardzo wiele pasażerów, bardzo wiele mieszkańców i tam też chcemy rozwijać komunikację tramwajową. Rozbudowaliśmy ją ostatnio Nową Warszawską, a kolejnym etapem będzie trasa do Wrzeszcza, Gdańsk Południe Wrzeszcz.
To jest, rozumiem, też już no, wyjście w kierunku GPW, tej trasy, która ma tutaj też nieopodal budynku Radia Gdańsk przebiegać i kontrowersyjna cały czas Bohaterów Getta ulica ujęta cały czas w tym przebiegu.
Trzy połączone ze sobą projekty, nowa zajezdnia tramwajowa, trasa Gdańsk Południe do Wrzeszcza, a potem ta odnoga w kierunku Wrzeszcz PKP i zakup nowego taboru, przynajmniej 20 nowych długich tramwajów dla naszego miasta, po to, żeby właśnie obsłużyć tą trasę.
No właśnie, nawet do 47 metrów długości mają te tramwaje mieć. Aktualnie najdłuższe tramwaje w Gdańsku to nieco ponad 30 metrów.
Mhm.
To będą pojazdy tylko na niektóre trasy, jak rozumiem. One będą w stanie każdą linię przejechać?
Chcemy, żeby one były dedykowane głównie do tych tras, które będą łączyć górny i dolny taras, ale oczywiście będą, gdzie po prostu będzie najwięcej pasażerów, będziemy mieli dużą częstotliwość, ale często nas właśnie też pytają mieszkańcy, dlaczego budujemy ten odcinek, ten krótki do Wrzeszcza, bo przecież przystanek jest tak naprawdę 200 metrów obok, ale właśnie też dlatego, że obserwujemy, że górny i dolny taras to będą największe potoki pasażerów do Wrzeszcza i chcemy, żeby część linii kończyła bieg we Wrzeszczu, a nie jeździła po prostu z dużą częstotliwością na przykład do Jelitkowa, no bo to są po prostu niepotrzebne wydatki na komunikację miejską.
Gdzie tych pasażerów po prostu jest najwięcej, tak? Mhm.
Ona będzie dostosowana, uszyta na miarę.
Panie prezydencie, jeszcze pytanie z kategorii sportowej, bo taka prośba tutaj się pojawiła. Jak idą rozmowy miasta z Markiem Kosteckim, ze Stoczniowcem w sprawie hali Oliwia? Jest szansa na to, że zostaną zażegnane pewne konflikty? Albo też pytanie, czy miasto planuje budowę lodowiska na Przymorzu przy jednej ze szkół? Czy to jest prawda, bo taka informacja się pojawia.
Nie ma żadnych rozmów pomiędzy klubem Stoczniowiec a miastem Gdańsk od początku roku.
Czyli nic się nie pojawiło nowego, tak?
Nic się nie pojawiło. Widzę, że postawa klubu ze Stoczniowca, jego właściciela jest taka, że no chce pokazać, że on wygra w tym sporze. Ja de facto nie chcę prowadzić żadnego sporu. Odpowiadam na to, że ze strony Stoczniowca nie ma współpracy. Zawiesiliśmy jakąkolwiek finansowanie tego klubu. Łączy nas jedna de facto umowa, mianowicie miasto wynajmuje Lodowisko dla szkoły 35, która ma klasy hokejowe.
Która ma klasy hokejowe, żeby tam mogli uczniowie trenować. To prawda, że przy tej szkole powstanie hala?
I
Czy lodowisko?
myślimy o tym, że jest to jeden z projektów, ponieważ no jeżeli ten upór będzie trwał, to być może doprowadzimy do takiej sytuacji, że uczniowie będą pracować nie na hali Oliwia, uczyć się i trenować nie na hali Oliwia, ale na innym obiekcie, być może koło szkoły, po to, żeby miasto nie przekazywało tych około 2 milionów złotych do stoczniowca, za który de facto ten klub mrozi taflę lodu. Jeżeli
Rozumiem, że długofalowo to by była znaczna oszczędność też, bo to idzie co, z budżetu edukacyjnego, czy...
tak, z budżetu edukacyjnego chyba 1 800 000 każdego roku wydajemy na to, że takie zajęcia się odbywają, więc jest to duży koszt.
Mhm.
Więc jeszcze raz apeluję o to, żeby usiąść, współpracować, ponieważ my szukamy alternatyw ku temu, żeby jakakolwiek współpraca z tym klubem, jeżeli będzie taką postawę dalej generował, została zaprzestana.
Panie prezydencie, wejdźmy w tematy polityczne. Widziałem plany sztabu Rafała Trzaskowskiego. Będzie na Pomorzu. Pan bierze urlop w tym czasie, czy pan jest tutaj na miejscu? Będzie pan zaangażowany w kampanię?
Piątek rzeczywiście mam urlop, natomiast jeżeli chodzi o plany Rafała Trzaskowskiego, to jutro zapraszam Państwa wszystkich z Trójmiasta do Sopotu na godzinę 17, plac Przyjaciół Sopotu. Natomiast będzie on również w Malborku, w Sopocie, w Słupsku, w Lęborku, w Kościerzynie.
Zareklamował pan tutaj działania sztabu, rozumiem, ale ja nie o to pana pytałem. Ja pana pytałem, czy pan jako wiceprezydent Gdańska też się będzie włączał w tę kampanię i tutaj na terenie Gdańska będzie.
Jestem członkiem sztabu regionalnego, również wspieram tę kampanię. Jutro będę pewnie z całą rodziną w Sopocie, więc jestem przekonany, że będzie tam też kilka tysięcy mieszkańców i naszego regionu, i też tych, którzy przyjeżdżali tutaj na urlop.
Jak tę kampanię pan ocenia i to, co się w ostatnich dniach też wydarzyło? 2 maja, Dzień Flagi, wszyscy o fladze rozmawiają. To
Znaczy no, ta postawa, kiedy...
takie preludium Dnia Flagi, <laughs> można powiedzieć, było.
To znaczy, ja powiem tak, nigdy nie chcę się ścigać na patriotyzm, bo uważam, że każdy z nas ma go w sercu i bardzo mnie bolą takie tematy, że komuś odmawia tego patriotyzmu. Natomiast jeżeli wykorzystujemy flagę państwową jako rekwizyt do kampanii, to coś tu jest bardzo złego, zwłaszcza w momencie, kiedy ją po prostu porzucamy. I uważam, że bardzo dobrze, że to zostało wytknięte, że flagę używamy jako rekwizyt, a potem ją porzucamy, gdy nie jest potrzebna jako ten rekwizyt i cieszę się, że taki filmik został opublikowany. Natomiast jeżeli chodzi o samą kampanię, to oczywiście jest dla głównego pretendenta, jakim Rafał Trzaskowski jest, pewnie dużą trudnością to, że de facto wszyscy pozostali kandydaci w każdej debacie, w każdym swoim spotkaniu w jakiś sposób go atakują, czy się do niego odnoszą.
Ale to nie powinno być zaskoczeniem dla Rafała Trzaskowskiego, bo tak jest zawsze w każdej kampanii, gdzie lider Jest atakowany przez innych.
Zgoda, ale myślę, że ta ostatnia debata, myślę, że też z bardzo ciekawą formułą, gdzie było bardzo dużo interakcji, pokazała rzeczywiście, że ma bardzo wiele celnych diagnoz, ma świetny dorobek, jest się czym pochwalić, jeżeli jako samorządowiec, jako państwowiec, jest najlepszym kandydatem i też czytam tę opinię, że w tej ostatniej debacie, nawet chyba wśród badań zrobionych wśród elektoratu PiSu wypadł najlepiej, więc myślę, że wszyscy mamy świadomość tego, że ta ostatnia debata pokazała, że jest prawdziwym liderem i jestem przekonany, że czy 18 maja, czy 1 czerwca Polacy i Polki zaufają mu i on będzie przyszłym prezydentem naszego kraju.
Cóż mogę powiedzieć? A kandydata z Gdańska jak pan jeszcze ocenia? Powie mi pan na koniec tej rozmowy. Karol Nawrocki, rodem z Gdańska, kandydat obywatelski, popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, już bez żadnej tajemnicy, ani
Powiem tak,
bez ogródek, można powiedzieć.
kilka razy
Wiele osób chwali, że dokonał sporych postępów też i komunikacyjnych, i wizerunkowych od początku kampanii. Pan się z tym zgodzi? To też politycy koalicji mówią.
Kilka razy byłem wybrany jako radny z dzielnicy Siedlce, tak gdzie był Karol Nawrocki kiedyś radnym dzielnicowym i z tego co wiem, to jest jedyna funkcja, na którą w życiu został wybrany, gdzie dostał 400 głosów do Rady Dzielnicy. Więc nie wiem, czy przeskok z Rady Dzielnicy do funkcji najważniejszej w państwie to jest taki odpowiedni przeskok. Myślę, że jeżeli chciałby pretendować do funkcji prezydenta, to powinien się zastanowić, czy nie być, nie wiem, członkiem rządu, parlamentarzystą, prezydentem miasta, mieć jakiś dorobek też taki społeczno-polityczny. Co do jego kampanii, no ja uważam, że póki co nawet nie zbiera całego elektoratu PiSu, ma niższe poparcie niż Prawo i Sprawiedliwość w sondażach partyjnych, więc to jest chyba pierwszy problem dla tego sztabu. Pewnie spotka się z Rafałem Trzaskowskim w drugiej turze, ale jestem przekonany, że to Rafał Trzaskowski będzie zwycięzcą.
Tutaj się zatrzymamy. Bardzo dziękuję za spotkanie o poranku.
Dziękuję. Dobrego dnia.
Gość Radia Gdańsk.
Gościem Radia Gdańsk był wiceprezydent Gdańska Piotr Borawski, a rozmawiał Kuba Kaługa.